Dzień dobry wieczór. Witam na kanale Borbob Company, gdzie następny materiał jak na tacy wam podany. W dzisiejszym serniczku ze świńskiego balaska omówimy sobie postać niejakiej Queen of the Black, głównej mirabelki w rankingu filmów Mateusza Spysińskiego i najpopularniejszą emo nastoletnią Julkę w krainie cebuli. Łapcie suchara i zaczynamy. Mąż do żony. Skocz po piwo. Żona. Może jakieś magiczne słowo? Hokus pokus czary mary.
Wypierdala.
Po browary. Zapraszam. W życiu każdego człowieka do jego serca w pewnym momencie zakrada się mrok. U jednych będzie się takowy mrok manifestować w postaci czarnego wystroju, czarnych paznokci, grzyweczki czy choćby plakatu wokalisty Tokio Hotel na ścianie tuż nad łóżkiem. Innych niestety ilość mroku i głupoty przerasta i jedyną zmianę, jaką możemy u takowych jednostek dostrzec, to niestabilność emocjonalna.
Niech mnie serio zamkną w psychiatryku albo gdzieś zabiorą.
Jeszcze inni, jak na przykład Pudzian, przydziewają strój Nergala, próbując zastraszyć przechodniów na ulicy, ale to już w innym odcinku. Wracając, chciałbym się tu z miejsca doczepić do jednej bardzo ważnej kwestii, a mianowicie jej nazwy. Ja wiem, że Julka chciała być królową czerni, ale pozwolę sobie zauważyć, iż jeżeli dodamy przedimek D przed słowem black, to zamiast królowa czerni wychodzi nam królowa czarnych, co raczej nie spodobałoby się pewnemu panu w tupeciku. Kim jest w ogóle Julka? Skąd się wzięła? No i dlaczego wszyscy ciągle o niej gada? Kim jest w ogóle Julka? Skąd się wzięła? No i dlaczego swego czasu wszyscy ciągle o niej gadali? Mirabelka miała pewien etap, gdy to w wieku 11-12 lat dodawała jakieś filmiki na YouTube, ale nie było to wówczas nic strasznego. Takie typowe filmiki dziewczynek w jej wieku.
Z tej strony Julia i witam was na moim kanale. To jest pierwszy odcinek na moim kanale. No, pewnie mnie znacie, dlatego nie będę.
Ja i zapraszam do oglądania moich musicali.
Później naszej gwiazdeczce uruchomił się tryb buntowniczy. Publikowała filmy mające na celu ukazanie jej tatuażu w wieku lat 16, nie mający w zasadzie żadnej większej głębi.
Mam 14 lat i mam tatuaż.
I wiecie, tatuaż w zasadzie może być jedynie częścią ozdoby, ja to rozumiem, bo sam takowe posiadam, ale jaranie się tatuażem w tak młodym wieku jest tak samo szpanerskie jak jaranie fajek w szkolnej toalecie. Niestety, to był ledwie prolog tego, co miało nadejść potem. Julka wpadła pod topór chyba najbardziej emo-pastylowej wege homo-LGBT-owej vibe'owej youtuberki w historii naszego kraju, Nanami-chan. O tej pani to już trzeba by chyba zarzucić osobnym uniwersum, więc tutaj tylko pokrótce. Otóż Julka czasami występowała gościnnie na kanale Nanami i to jeszcze przed zetknięciem się ze źródłem mroku. A w zasadzie to powiedziałbym, że starała się ona kopiować swoją idolkę Nanami. I to właśnie kopiowanie stylu, ubioru, farbowania włosów czy typowego pastylowego makijażu było centrum całej dramy. Ja to tylko skomentuję krótko. No niesamowite.
Dwie nastolatki przebywające w mocno cringe'owym kręgu wyglądają i zachowują się podobnie. Czy był ktoś z was kiedyś na zlocie metalowców? Albo raperów? Albo gotów? A kto nowy niech kliknie subskrybuj na dole w celu otrzymywania powiadomień o nowych filmach. Nieco później młoda adeptka założyła swój właściwy kanał o nazwie Queen of the Black to właśnie. Nagrywała tam jakieś bieda materiały typu morning routine. W ogóle poranna rutyna youtuberów nigdy nie zawiera w sobie walenia kloca. Dosłownie u każdego. Mam rozumieć, że nikt z influencerów nie wali kloca z rana? Po co zakłamywać rzeczywistość i dlaczego nikt nie pomyślał, że w ten oto sposób zyska deala z firmą produkującą papier do dupy? Wracając, gdzieś tam pomiędzy jej odklejkami przewinął się związek z Czuksem, no ale kogo on obecnie obchodzi, nie oszukujmy się. Typ miał swój krótki etap, jak był nastolatkiem, ale gdy tylko dorosnął, to chyba nawet samemu zdał sobie sprawę, że nie ma nic do zaoferowania. Następnie mogliśmy być świadkiem wielu bezsensownych dram Julki z jej przyjaciółmi i Czuksem, który był jej maluszkiem. I znowu, że się tak wyrażę, kogo to obchodzi? Z taką jednak różnicą, że z tego wynikła jedna niefajna rzecz. Julka miała próbę, na szczęście nieudaną, i nie będę mówić czego, po czym trafiła na oddział wiadomo jaki. To, co się działo potem, to już karuzela totalnego shitpostingu, walenia swoich widzów wała, wrzucaniu takich ilości instastory dziennie, że nawet nie widać było pojedynczych kafelków na tym górnym pasku, gdzie można te relacje przewijać, oraz staczaniu się coraz bardziej pod kątem zdrowia psychicznego. Weźmy sobie jej na przykład niesmaczny biznes związany z dropshippingiem z AliExpressu. W sensie wiecie, kupujecie coś tam niby od Julki, ona zamawia to od Chińczyków i bierze z tego prowizję. Coś, co jest warte 5 zł, wystawia dajmy na to za 30 i cały świat jest uradowany. I to nie jakimś jeleniem randomowym z internetu, ale własnej widowni, która wspierała was od lat. Lecim dalej. Maja Staśko. Jeżeli za mało jeszcze postaci, które mogłyby robić jako główna bohaterka jakiegoś anime dla dziewczynek, no to teraz mamy kolejną. Maja Staśko, która stanęła w obronie Queen of the Black. W ogóle wyobraźcie sobie anime, gdzie występują Nanami-chan, Julka i pani ze Sraśko, albo serial na Netflixie. Chciałbym zauważyć, że Julka ma chyba najbardziej pato głos, jaki kiedykolwiek słyszałem u dziewczyny. I nie mówię, że coś w tym złego, ale jakiś duet z Rafoniksem jak najbardziej wchodzi w grę.
Tak, my mamy jakąś energię przyciągania dymów po prostu, ja pierdzielę. Nie no, po prostu. Tak, razem z Moniką właśnie niedługo robimy.
Tak wiem, też mam zajebisty głos. Pozdrawiam hejterów. No ale wróćmy do konkretów. Nasza królowa po raz kolejny targnęła się na swoje życie. Po raz kolejny zaczęła nawalać instastory ze swoimi żalami. No i wiecie, wszystko cacy, aż to nagle Julka dorzuciła do pieca czymś tak absolutnie złym, że aż brak mi słów. Otóż istnieje wiele dowodów na to, że Julka udawała, że jej pieskowi coś jest i że potrzebuje 4000 zł na operację. Co się rzekomo okazało? Pies był zdrowy, leczenie by w ogóle tyle nie kosztowało, a Julka pomimo tego, że wiele osób zaczęło coś podejrzewać, to dalej brnęła w to samo. Powiedziała też, że mogłaby tego psa w sumie uśpić. Powiedzcie mi, jak można mieć tak nasrane w bani? Ja zawsze uważałem, że stosunek człowieka do zwierząt bardzo wiele o nim mówi i u Julki to akurat się bardzo mocno zgadza. W ogóle to był skam na tak niskim poziomie, że sam fakt pomyślenia o tym powinien być karalny.
Zastanawiam się wówczas, co ona miała wtedy w głowie i jak obmyśliła ten złowieszczy plan. Wyobraźcie sobie, że siedzicie sobie ze swoim pieskiem, którego macie od Bóg wie ilu lat i nagle do waszej głowy wpada genialny pomysł, a może by tak sfejkować jego chorobę i za hajs polecieć sobie do Grecji. Toż to mega pomysł. Po co być popularną osobą na całą Polskę i próbować monetyzować swoje treści w jakiś inny sposób? No po co? Nie mogę uwierzyć, że ktoś po czymś takim postanowił wziąć Julkę do walki MMA. Ta również wielokrotnie chwaliła się tym, że pali różne substancje i jest uzależniona. Ja nie wiem, czy my mamy 2005 rok, żeby ktokolwiek na tym West Padole jeszcze chwalił się tym, że pali sobie gibona. Celebrytka, jak wiadomo, posiada również konto na pewnym portalu, gdzie sprzedaje swoje nagie fotki. I mówiąc paradoksalnie, jest to chyba najbardziej moralna rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiła. Zdecydowanie gorsze jest na przykład niepłacenie za mieszkanie, w którym się mieszka. Imprezuje i Bóg wie jeszcze co innego robi. Ogólnie, skoro jesteście fejmem, macie pieniądze, to dlaczego nie płacić czynszu? Otóż odpowiedź jest prosta. W móżdżku bohaterki odcinka pojęcie odpowiedzialności w ogóle nie istnieje. Wiecie, normalny człowiek jakby chociaż pomyślał, żeby mieć jakiś dług u kogoś, to aż by go ciarki przeszły, a u Julki mózg podpowiada jej, że przecież można to olać i wszystko będzie dobrze. Najwyżej zrobimy jakiś skam na pieska, popłaczemy do kamery i będzie git majonez. Czasami wychodzę z założenia, że żeby mieć dostęp do niektórych aplikacji, powinno się przechodzić jakąś weryfikację. Nie wiem do końca, jakby miała ona przebiegać, ale wiecie, co mam na myśli. Dla bezpieczeństwa własnego i następnych pokoleń lepiej, żeby takich rzeczy nie było w sieci. Samemu mnie dopada mrok w momencie, gdy muszę brać się za tematy tego typu. I ten jeden raz przyznam Spysińskiemu rację. Takie zjawiska trzeba wytępić, by nikomu więcej do głowy nie przyszło, żeby szukać atencji w taki sposób. A kojarzycie może panią Najkę?
To ja wolę się pomodlić, a później pójść do łóżka, aby się wyspać. Niekoniecznie z partnerem, bo później mogą z tego wyjść jakieś przyjemności, które okażą się grzechem. A grzeszyć ja nie chcę.
No to odsyłam was do odcinka o niej, tu macie anotację, siemanko.